Mam na imię Witek, mieszkam w Rudnie, urodziłem się tu w Rudnie 23 lutego 1962 roku. Zajmuję się na co dzień kamieniem naturalnym, obrabiam kamień naturalny, ręczną obróbkę robię. Jestem renowatorem zabytków architektury. Mam jeszcze inne zawody, jak taksówkarz, ale przewodnią profesją jest jednak obróbka kamienia naturalnego. Zbieram agaty od 1980 roku praktycznie. Te kamienie, one są częścią mojego życia. One idą w parze z moim życiem innym, prywatnym, z rodzinnym. Mam jeszcze jedno hobby. Przyjechał kiedyś do Sierszy Jurek Styczyński, to obecny gitarzysta Dżemu. I usłyszałem go parę razy, jego grę na gitarze. Zafascynowało mnie to i zacząłem grać. Pierwszą gitarę miałem robioną, elektryczną. Jeszcze jedną pasję mam i to nabytą niedawno, chociaż zawsze mnie do tego ciągło. To jest aktorstwo. Pamiętam, w 1973 roku nagrywano tu u mnie w zamku film Czarne Chmury. Siedziałem z nimi 4 miesiące, całe 4 miesiące nie chodziłem do szkoły. Nosiłem im jedzenie, kupowałem słoninę w sklepie, nosiłem rekwizyty. Nawet dali mi się przewieźć na koniu. Miałem w ten czas 11 lat. Bardzo mi się to podobało. Zresztą w ten czas w ogóle nie myślałem, że poważnie, żeby zostać aktorem. Natomiast zbieg okoliczności, jeszcze później ciąg dalszych wydarzeń. Kiedyś zobaczyłem w hucie, jak kręcą, byłem u znajomych i jak kręcą detektywów. Tam występował Wątroba, Sebastian i tak dalej, i tak dalej z TVN. Przyglądałem się temu, tak mnie to troszeczkę zaciekawiło. I skłoniło mnie to do zapisania się do agencji aktorskiej. Później do drugiej, do trzeciej. Podjąłem decyzję o zaczęciu szkoły aktorskiej. Skończyłem szkołę aktorską SPOT w Krakowie. Poszedłem dalej. Przyjęto mnie do szkoły filmowej w Krakowie. Obecnie zagrałem w kilkunastu filmach fabularnych, w dość dużych produkcjach. To są wszystko epizody. Parę mniejszych rzeczy, krótkie metraże z głównymi rolami, z drugoplanowymi rolami.
I jestem bardzo zadowolony z tego. Górnik, który został aktorem. Żyję swoją pasją. Moje motto życiowe to jest obudzić się rano, wstać i otworzyć oczy. Jak już otworzymy oczy, to znaczy, że żyjemy. To sobie możemy tak poukładać dzień, jak tylko chcemy. Możemy osiągnąć wszystko, jak chcemy. Wstać rano, otworzyć oczy. To już jest pięknie.